Siema. Dzisiaj wybieramy się do centrum Carewa, tak? Chcemy wziąć jakąś taksówkę może, zapytać się w recepcji, jak najlepiej tam dojechać. Jak patrzyliśmy na mapach, to nie jest za daleko, bo to jest około 2,4 km, 30 minut z buta. No i sprawa wygląda tak. Dowiadywaliśmy się w recepcji, że wzięcie taksówki stąd, gdzie jesteśmy, do centrum Carewa to koszt około 8 koron.
Jakich koron?
<laughs> 8 lewów.
Lewów!
<laughs> A za busa zapłacimy jednego lewa, czyli około 2,40. My teraz pędzimy na bus. Musimy zobaczyć, gdzie on w ogóle, skąd on startuje.
Nie wydaje mi się,
Tu jest jakiś bus i właśnie tam idziemy.
że... Wiocha, nie?
Wiocha, nic tu nie ma. To nie był ten bus. Idziemy dalej szukać. Ogólnie w okolicy to są krzaki, nie?
Tak, nie ma tu nawet przystanku.
<laughs> Jest jeden sklep.
Nie ma przystanku.
Taki top market, byśmy powiedzieli. No i szukamy przystanku jakiegoś.
Ale tu chyba nie ma przystanku.
Głowa do góry, Majka. No. Taka dróżka. Nic ciekawego tu nie ma w sumie. To jest chyba nasz bus.
Nie mów, że to będzie bez okien.
Świetny jest bez okien. Mega.
Той ще прави нещо за каравани, не знам какво.
Okay. Two person.
Не, някой пак.
Thank you. Gdzie siadamy, Maja?
Co?
Fajny bus, co?
Fantastyczne.
<laughs> No słuchaj, no taki krajoznawczy ogólnie, bo nie ma szyb.
Lepszym nie jechałam.
Nie wiem, czy powybijali, czy co.
Nie masz się.
<laughs> Ale jest fajny.
No. Będzie wiatr we włosach. Fajnie. Uuu, jedziemy!
Panu dałem lewa jednego
Tak.
i jedziemy. Chyba jest punktualnie, co? Jest 11:15?
Nie mam zegarka.
A, ja też. <laughs> Ale wygląda na to, że jest 11:15 i jedziemy do centrum za jednego lewa za osobę.
Fajnie.
Jedziemy sami. Busem.
Coś mi się wydaje, że to będzie nasz ulubiony bus. To jest fajnie i przyjemnie. Tak jak pani w recepcji mówiła, jest bardziej, powiedziała to chill, na chillu.
No, na chillu.
No i trochę to się zgadza, nie?
No.
Mamy cały rozkład ogólnie na karteczce. Pokaż. A, ty masz zdjęcie, nie?
Mam zdjęcia.
Wrzucę zdjęcie. Tylko moja żona będzie musiała mi je wysłać.
Tak.
No i tyle. Podróż trwała <laughs> jakieś 5 minut.
Jakieś 5 minut.
Wysadził nas w centrum.
Zobaczę.
Centrum wygląda już tak. Okej, jesteśmy w centrum Carewa. Już mówimy dlaczego. Maja.
Bo chcemy się przepłynąć łódką albo katamaranem, tak? Jeśli będzie taka możliwość.
Tak, tak. Chcielibyśmy, bo widzieliśmy w internecie, jest możliwość tak jakby rejsu katamaranem albo bądź łodzią. No i można to zarezerwować przez stronę. Tym, że no zazwyczaj jest to chyba droższa opcja. Dlatego idziemy do portu bezpośrednio.
Tak, najlepiej przy samym porcie spytać się kogoś.
Tak, bez pośredników, po prostu chcemy sobie coś zarezerwować. Było około 300 zł, tak?
Tam w dół jest? Zobacz, kochanie.
Za osobę? A nie wiem, ja bym poszedł tam dalej.
Tam dalej?
No.
No dobra, no to chodź.
300 zł za osobę, więc no więcej nie zapłacimy. Podoba mi się taki klimat starości. No rozejrzyj się.
No stara bida.
Stare łódki, stara bida. Ma to swój klimat.
Ile jest stopni? 35?
Hello.
Czy pan wie, where?
Can you speak English?
Oh.
Okay. We're looking for a trip by boat. Is it possible to get something like that here?
In Carewo?
Okay. Over there have one boat.
Yeah.
Green.
Green boat.
Aha.
That's just the owner.
Okay.
Okej.
Can we go there?
He's over there.
Okay. Thank you. Facet był zniszczony życiem, już było po głosie, <laughs> można to poznać, nie? Idziemy do zielonej łódki. Taki porcik. Nie do końca się z panem zrozumieliśmy. Pan nam wskazał taksówkę, a my po prostu szukamy wycieczki.
Ale to nic, znajdziemy.
Znajdziemy coś, no. Jest 30 stopni.
Ale ja myślę, że odczuwalna jest większa, na pewno.
Jest 12. No, odczuwalna jest większa. No, jak jesteśmy na słońcu, to tak. My się trochę zagłębiamy w te uliczki bułgarskie.
Ładnie pachnie obiadkiem, nie?
Ale pachnie rybką.
Rybką, takim obiadkiem. Tam jakieś
Super, mamy jakiś deptaczek mały. Są lody. Kupiliśmy wodę za lewa 20.
Tam są oksy,
To jest jakieś tam 2,50 może.
Tam jest jakiś oksys.
2,50. I ciągle szukamy okularów. O, mamy okulary.
Już się boję tego, nie?
Jak tam? Nie jest tak źle. Co, nie wybierzesz nic?
Coś wybiorę. Po ile? Po 14 są.
No, super.
Po 16.
Może się po 6 też widzę. A to dziecięce.
Mhm.
Yeah. How much is the Bye bye.
Mamy oksy.
W końcu.
Ja mam, Maja ma.
Bo nie widzieliśmy na oczy już.
Wiesz. No, słońce daje po oczach, więc kupiliśmy sobie. Pani, twierdząc, że to nie jest jej, nie chciała się targować niestety.
Ściemniała.
Maja mówi, że ściemniała.
Jasne.
Może też, no ale no to jak to zweryfikujemy? No nie zweryfikujemy. Kupiliśmy okulary, dwie pary za 34 lewów. Razy dwa, no to jakieś 70 zł. Ale też wyglądają i Mai też, no nie na jakieś takie liche chińskie, takie bardziej japońskie.
Są chińskie.
Chyba szkoła. Tam.
Dajemy tu obiad, czy?
No przed chwilką tak pięknie mówiłaś, Maja.
Nie.
I co?
Do kamery to trzeba się wstydzi.
Tak?
No.
Nie ma tu kamery. No nie jest to tak za bardzo imprezowe miasteczko. Pół godziny przeszliśmy.
Tak, no w 30 minut obeszliśmy.
Nie, nie. No to jest pół godziny, nie. <laughs> No nie ma tu za wiele atrakcji. Porcik jest bardziej rybacki, niżeli taki pod atrakcje turystyczne. Carewo, miasto, w którym właśnie jesteśmy. W sumie to nie jesteśmy, teraz jesteśmy, ale tak, mieszkamy w hotelu w Nestinarka.
Miasteczko, to jest miasteczko na półwyspie, malutkie. Nestinarka, o.
Mieszkamy w Nestinarka.
Tak, my jesteśmy w Nestinarce i mam 5 minut do Carewa.
Tak, no kilka straganików, mały porcik, jakieś tam małe centrum z fontannami i to jest chyba koniec tego miasta.
I to jest wszystko.
Raczej imprezowo tutaj nie jest. Bardziej byśmy polecali to dla rodzin z dziećmi właśnie, żeby tak, na spokojny odpoczynek po prostu.
Tak, dla rodzin z dziećmi, tak żeby spokojnie, fajnie, nie? Jeszcze raz to trzeba nagrać.
Czemu? To mów.
No bo się... Nie, bo ciągle się poprawiam.
Także ogólnie z naszej wycieczki łodzią chyba nic nie wyjdzie, aczkolwiek no jeszcze popróbujemy, nie? Wiesz,
Może coś nas zaskoczy, nie?
tak pozytywistycznie, nie? Z racji, że tu nie ma atrakcji, to idziemy sobie do Lidla. Ho.
No zobaczymy, czy dojdziemy, nie?
No nie, no mamy kilometr, to idziemy. Co kupimy?
Może nawet nic.
Może nic. Tak.
<laughs> Ale zwiedzimy Lidla.
Tak.
Co to są za auta? Kto wie? Łady. To są łady. Zaraz będziemy w Lidlu.
Tak.
A, piekiełko.
Piekiełko.
A widok po prostu przypomina troszeczkę Polskę w latach 2000, 2010. No co, wszędzie cyrylica. Ma się wrażenie, że jest się w Rosji. No to Bułgaria. No i idziemy do Lidla. Nie, na siebie.
Nie, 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 nie.
No i co, moja żona uznała, że nagramy, jak wygląda Lidl bułgarski.
Tak.
Więc idziemy do Lidla, no. Jak ceny
I co tu jest w ogóle?
i co tu jest?
Może coś innego niż w Polsce?
Może?
A może nie.
Może to samo, może nie.
A może to samo.
O, już widzę na przykład ketchup. <laughs> Ja lubię ketchup.
Ketchup, właśnie.
W promocji ketchup jest za 2,50. A, maseczkę chyba trzeba.
A, no to tak.
Fajne gości.
Obłoczki. Pączki.
Co?
Fajny ten z parówką i tu z parówką.
A no.
Ja bym sobie coś takiego wzięła właśnie z parówką.
No to wiesz.
A gdzie są te parówki?
Taka bróweczka. 1,39 lewa.
Nie wiem.
Czereśnie? Po 2.
Jeśli dobrze patrzymy, no to tu są czereśnie po 2,49 lewa. Naprawdę to jest jakieś 5-6 zł.
Nie, możliwe, że to jest po 5, nie?
Po 5?
Tak. Czekolady. No co, ryneczek Lidla, nie?
Kurczak?
Kurczak.
Kurczak.
Szukamy koszulki dla mnie, bo mam ze 3 może. A spodenków chyba z 7 wziąłem par. No i tutaj już w sklepach trzeba nosić maseczki, dlatego mamy.
No tak.
Co wzięłaś, Maja?
No, nie wiem, jakieś takie bułeczki na słono. Jedną z parówką, a druga nie wiem, zobaczymy.
Taka pizzerka jakby zamknięta chyba, co?
Tak, a ja to z rękawiczką.
Wyglądają na wygodne.
Flapery?
Ale ja mam swoje. No nie, no takie trochę jak na rynku.
No tak, no.
Dane.
Jakieś balsamy różane.
No.
Ja mam mówić?
No mów.
Ojej, no nie wiem co.
Kosmetyków.
Bułgaria słynie z różanych produktów do ciała, woda różana, balsamy, widzę nawet perfumy są, jakieś mydełka, mgiełki.
Tak. A ty lubisz takie wodę? Weź sobie jakąś wodę.
Tu lawendowa, tu jakaś różana.
Mgiełkę.
Mówisz, że mam wziąć?
No.
4 tak kosztuje. Tylko ciekawe, czy to nie będzie różane. Śmierdzi.
Śmierdzi?
No.
No to nie bierzemy. Super. Taką chcę.
Tylko widzę jest MK, tylko widzę jest MK.
Zobacz metkę. To jest Livergy. To chyba to będzie.
A jest LK, tak, jest LK też.
Tu będą, zobacz.
A, o.
Takie chcę. M. To są dla dorosłych już.
LK, no. Dwie białe. Czy to jest jedna biała?
Tu mam. To są dwie.
A, no to weź sobie dwie białe.
Super, nie?
No i super.
Biorę. Ja biorę koszulkę, moje jedzonko. Takie wszystko w normalnych cenach.
Tak, 2,49, tak.
Około 5 zł, nie?
Tak, to myślę, że tyle samo co w Polsce, nie? A tu jakieś fajne oregano.
Nowe.
Mhm. Jak w Lidlu? Nie jestem pewna. Tak mi się wydaje.
Takie same? Chyba cukier. Cukier jest po 1,29. Jest.
Bułgarskie słodycze.
No. Weźmiemy
To są, wyglądają jak jakieś galaretki.
chyba takie galaretki w proszku.
Tak.
Znaczy w proszku, z takim jakby pudrem.
Z takim tym. Tak, też z orzechami. To nie będzie coś ala taka baklawa?
Nie, raczej.
Nie.
Nie, tego to będzie galaretka.
Galaretka.
No. To w zamrażarce.
Schłodzony? Tak, uzu. Uzo? Uzu. Nie.
Finlandia.
A, jakaś furtka.
No, Finlandia akurat wziąłem.
Aha. Czy wróżka?
O, jest wróżka. Co to? Po 13,99.
Tak.
A czemu ma 37,5?
Nie wiem.
Oj, żytnia?
Jest i Argus słynny. <laughs>
A, to jest chyba Lidlowe piwo, co?
Tak. Bo jedno z tańszych. Już wyszliśmy z Lidla. Zapłaciliśmy ile? 17? 18 lewów?
17? Ja nawet nie wiem.
Około 18 lewów. Jak w Polsce, no.
Tak, jak w Polsce.
40, 50 zł. W tym jeszcze dwie koszulki, no i tyle. Idziemy pomału już na busa. O, Maja już zajada. Dobra?
Francuskie ciasto, tak?
Francuskie. Francuskie ciasto z jakimiś tam pomidorami w środku.
Dobra.
Jest okej, no. O, chcesz? Chodź, usiądziemy.
Tak, wszystko. Jeszcze chyba. Co mnie nagrywasz?
No? Ładnie. Mamy jakieś 15 minut do autobusu, także no, zatrzymaliśmy się na szybką kawkę. Kawka 2 lewy. I lepsza niż w hotelu.
Tak, tak.
Bo w hotelu jest jakaś taka słodka. 2 lewy. Wracamy już do hotelu na basen i na obiad może. No jesteśmy już prawie pod hotelem, nie Majeczka?
Tak, tak, tak.
Idziemy do snack baru, bo obiad już się skończył i do basenu i się opalać dalej i leżeć.
I do basenu. Tak. Tak.
Ciąg dalszy nastąpi. Żegnaj się. Pa, pa.
Pa, pa.